Społeczeństwo kłamie ci prosto w twarz, mówiąc, że liczy się wygląd albo bycie miłym. To pułapka, zaprojektowana, by trzymać cię w niewoli przeciętności i wiecznej niepewności. W ciągu następnych siedemdziesięciu sekund poznasz sekret suwerennej obojętności. To nie jest arogancja. To psychologiczna forteca, która sprawia, że inni instynktownie walczą o twoją uwagę, a nie odwrotnie. Zasada numer jeden. Wewnętrzne źródło walidacji. Twoja opinia o sobie jest jedyną, która ma znaczenie. Akceptacja innych jest bonusem, nie celem. Stajesz się sędzią, a nie ocenianym. Wyobraź sobie, że komplementy i obelgi odbijają się od ciebie jak od tarczy. Twoja wartość jest stała, niewzruszona przez zewnętrzne siły. To jest prawdziwa siła. Zasada numer dwa. Ekonomia emocjonalna. Nie reagujesz na każdą prowokację. Nie inwestujesz emocji w rzeczy, które nie mają znaczenia. Twoja energia jest cenna i przyznajesz ją rozważnie. Kiedy w końcu okażesz silną emocję, gniew, radość, pasję, ma ona tysiąckrotnie większą moc, bo jest rzadkością. Staje się wydarzeniem, a nie szumem tła. Zasada numer trzy. Najpotężniejsza. Misja ponad ludźmi. Twój cel, twoja pasja, twoja ścieżka jest twoim absolutnym priorytetem. Ludzie są wspaniałym dodatkiem do twojej podróży, ale nigdy nie są samą podróżą. To tworzy wokół ciebie aurę niedostępności i celu. Ludzie lgną do tych, którzy wiedzą, dokąd zmierzają. Chcą być częścią tej podróży. Teraz rozumiesz, atrakcyjność to nie pogoń za motylem. To budowanie ogrodu, do którego motyle same przylatują. To jest suwerenna obojętność. Kiedy twoje poczucie wartości pochodzi z wewnątrz, a twoje życie ma cel większy niż akceptacja innych, przestajesz być opcją, stajesz się celem. Pamiętaj, społeczeństwo kłamie ci prosto w twarz.